Siemanko wszystkim w kolejnym odcinku Czy warto? Sprawdzimy sobie grę Citywars Tower Defense. Zapraszam na odcinek. Citywars Tower Defense to urocza trzecioosobowa gra typu Survival Tower Defense dla wielu graczy. Buduj wieże, zbieraj zasoby, twórz narzędzia, ulepszaj broń, ulepszaj budynki, powiększaj swoje miasto ze znajomymi i pracuj pod presją, zanim nadejdzie następna fala potworów. Gra z wyglądu przypomina bardzo popularną grę Minecraft. Chociaż to nie jest Minecraft i może tak wyglądać, ale całkowicie różni się od gry typu Minecraft. Grę możecie pobrać za darmo na Steamie i pograć ze znajomymi. A my sprawdźmy, jak wygląda w ogóle początek tej gry. Zapraszam na gameplay. Gra już się nam uruchamia. Zobaczymy, co tu będzie. Ładowanie jakieś. Ok, mamy menu. Ja sobie przyciszę trochę. No już widać jakieś menu i tutaj walczących z potworami. Damy sobie play. Ok, jest nasz bohater. Jak tu wygląda obsługa klawiszami. F mamy jakieś OK. Skaczemy. No i dobra, wejdziemy w drzwi. Select your language. Dobra, tylko jak na przykład to wziąć? Spacją, nie? Enterem. Aha, tutaj, dobra. No to weźmiemy oczywiście polski.
Polskie.
Dokładnie, polskie. Wybierz swoją klasę. Wejdź w interakcję z lustrem, dobrze. Weźmiemy sobie wojownik, łucznik, mag, myśliwy, pirat, wojownik, dobra. A ja sobie wezmę może łucznika. Styl, cięcie, niski, aha, okej, to są włosy. Dobra, niech będzie takie, broda jakaś klasyczna. Niech będzie blond. Mniejsza z tym.
Super. Wybierz, zamknij. Tylko jak, tak. Oho, jakiś inny tutaj człowiek się pojawił. My pójdziemy dalej. Jak masz na imię? Oczywiście, że tak może być.
Witaj, poszukiwaczu przygód. Witamy w Citywars Tower Defense. To jest samouczek dotyczący trybu obrony wieży. Musisz powstrzymać wrogów przed dotarciem do twojego kryształu. Pojawią się one z tego wejścia z cegły glinianej. Podążą ścieżką, aby dostać się do kryształu i go zniszczyć. Gdy wróg dotrze do kryształu, zostanie on uszkodzony, aż do zniszczenia. Aby obronić kryształ, możesz zbudować strzelecę wieżę z menu budowy.
Małe bugi albo błędy ortograficzne. No ale co mam nacisnąć, żeby otworzyć menu? No i tu jest właśnie błąd w tłumaczeniu. R. Próbuję I, to nie. Gdzieś tu trzeba kliknąć. G, dobra. Mamy G i jak to mam wybrać? A tak. Okej, to teraz chronimy kryształ, tak? Idą sobie szczury. I dostają zwierzy. I co, ja mogę to zbierać, tak? Dobra. Jeden uciekł.
Dobra robota. Obroniliśmy nasz kryształ. Teraz rozbudujmy nasze miasto, abyśmy mogli budować lepsze wieże. Aby zebrać surowce, stań obok nich i naciśnij akcję.
No, tylko z tym sterowaniem trochę jest. Dobra, pozbieramy to. Dobra, G. Mamy stół.
Tutaj możesz zebrać trochę
Dobra. Bierzemy trochę kamienia.
Możesz teraz wytworzyć kamienny topór za...
Okej, zaraz stworzymy tą siekierkę. No, a to jest do zebrania? Nie. Rękodzieło. Dobra, topór.
Możesz ścinać drzewa, aby zdobyć dziennik, który zostanie wykorzystany do ulepszenia twoich wież.
Tylko jak mam wybrać teraz tą siekierkę?
No i tutaj jest dupa. No dobra, ale zrobiłem tą siekierę i gdzie ona jest niby? A może muszę wziąć ją ze stołu? Do ekwipunku przenieść może. Teraz, które to było? G? Nie. Tu jest coś. Damy tu, tak. Mam siekierę? Dobra, mam. No i zbieramy drzewo.
Możesz teraz ulepszyć wieżę, aby strzelała szybciej, zadając jednocześnie.
Dobra. A, bo to mi już zebrało, tak? Mam rozumieć. Bo aktualnie jedno jest kłoda. Podniesiemy do drugiego poziomu. Ja czy mogę postawić jeszcze jedną wieżę, nie? O, na przykład tu i tu.
Gratulacje, wygrałeś tę rundę. Celem jest oczyszczenie każdego poziomu, który składa się z wielu fal. Im więcej grasz, tym trudniejsza będzie gra.
Ten tłumacz, ten lektor to jest chyba taki trochę z tego, chyba jakiś ze sztucznej inteligencji. O kurde, co tu się dzieje? Chyba tak miało być. Jakieś demony wlazły, destruktory.
Nie martw się, jeśli nie zdołasz oczyścić fal. Za każdym razem, gdy ponownie uruchomisz grę, otrzymasz specjalne wzmocnienie, które pomoże ci zacząć silniejszy w następnej grze.
Okej. 5 mikstur. A weźmiemy sobie ten mieczyk.
Jesteś teraz gotowy do rozpoczęcia gry.
Samouczek zakończony, tak? No to zobaczmy. Okej. Instruktaż. Mamy tutaj jakąś... A, tu jest zablokowane i tu jest pewnie pierwsza Nowa Landia. Okej. Ale ja nie chcę. Jak o tej porze, której to nagrywam, to raczej nikt nie gra z moich znajomych.
Ale i tak chyba... A nie, to jest jakiś gościu. Okej, tu są aktualizacje. A, że to jest pierwszy poziom, tak. Pomiń odliczanie, naciskając na kole kryształu. To jest chyba ta mapka z tego trailera. Dobra, zróbmy wieżę jakieś. I tutaj czas upływa. Okej, coś zbieram tutaj. Zbieram co mogę. Aha, ja mam ten łuk, tak? Tak, o, sobie strzela. Przygotuj swoją obronę. A jak te budynki się stawiało? Tutaj jest, dobra, stół. Okej. Zrobimy tą siekierę. No ale to tu, to dobrze chyba. Myślę, że tam szczury dadzą radę. Dobra, zobaczmy. Czy mam ten? Nie, jeszcze mi brakuje trochę. Ale zaktualizujemy. Drugi poziom. Od razu sobie zaktualizujemy sobie tę wieżę. Okej. Co i tyle? Gdzie tu jest jakiś licznik fali, bo w sumie... Zobaczymy, jak tu jest aktualizacja. To jest klej deski, dobra.
No i dobra. Od razu sobie postawimy jeszcze jedną wieżyczkę. Może ją gdzieś bardziej tu. Zobaczymy, jak to się aktualizuje. Jest. To już jest podniesione. Zobaczmy. Zróbmy sobie to i to jeszcze. Gdzie tu zrobić deski? Kopalnia węgla, dobra. No a tu jest i tak ten stół, tylko... Okej, ukończyłem poziom? Teraz chyba jakiś mega boss wyjdzie. A nie, zapadło się.
To jest mapa odblokowująca. Kiedy ukończysz poziom po raz pierwszy, otrzymasz punkt odblokowania na odblokowanie nowych konstrukcji. Konstrukcje możesz odblokować, wydając punkty odblokowania. Wybierz ostrożnie, każdy z nich ma swoje zalety, dzięki którym będziesz mógł dalej robić postępy w grze.
Okej, czyli tu chyba jest piła właśnie. No, właśnie to tutaj się robi chyba deski. Nic już nie mogę zrobić, a tam?
Po zakończeniu odblokowywania konstrukcji możesz stąd wyjść i wrócić do mapy świata.
Okej. A tu co mamy? Przeńć włókna roślinne lub linne, okej. Dobra. Ciekawe mnie troszeczkę ta skrzynka. Stół klubowy. Ciekawe. Tutaj co mamy? Ognisko z kijami. Możesz do gotowania jedzenia. Dobra, tam jest jeszcze jedna skrzynka, widzę.
Okej. Dobra. Wyjdziemy. Jest mapa świata. Okej. To mnie zaskoczyło. To już tego zapomnieli, bo przetłumaczyć. Dobra, jest tutaj jakiś kolejny level, kolejna plansza. Ja myślę, że w tym gameplayu wystarczy na tyle. Gra jest darmowa, także każdy sobie może ją ściągnąć, zagrać, zobaczyć, jak to wygląda, ze znajomymi nawet pograć. Zachęcam. Nawet ciekawa się wydaje. Może rzeczywiście później to są jakieś wyzwania niż teraz to, co tutaj graliśmy, bo to jednak było bardzo, bardzo łatwe. No a jak co sądzicie, czy graliście w tą grę, to nie zapomnijcie napisać w komentarzu. Zapraszam też do zostawienia łapeczki, subskrypcji, a my słyszymy się w innych odcinkach. Dzięki, trzymajcie się, cześć.